Jakiś czas temu u mojej córki wyszła straszna egzema i zaczęłam szukać, co może być przyczyną. Trafiłam na ciekawe informacje odnośnie papieru do pieczenia. Papier do pieczenia nasączany jest trzema różnymi składnikami. Quilon jest to taka substancja, która po podgrzaniu do temperatury wyższej niż dwieście stopni wydziela do jedzenia chrom sześciowartościowy. Drugą substancją, jaką nasączany jest papier do pieczenia, jest to silikon P D M S. No i ostatnia rzecz, którą nasączany jest papier do pieczenia, jest to P F A S.
Czy to prawda? Dostałam od Was mnóstwo pytań, czy to prawda z tym papierem do pieczenia. Skonsultowałam się z doktor chemii Sylwią, którą tutaj pozdrawiam, i okazuje się, że częściowo mamy tu prawdziwe dane. Część papierów do pieczenia rzeczywiście jest powlekana tym P F A S-em i to jest taka ta nieprzywierająca powłoka, można powiedzieć, i one przechodzą do jedzenia, te substancje. Im wyższa temperatura, im bardziej tłuste jedzenie, tym bardziej to migruje. I rzeczywiście w wielu badaniach to przekraczało ten próg, który tutaj jest według EFSA wyznaczony. I te związki mogą przekształcać się w jeszcze bardziej toksyczne związki. Ale okazuje się, że to nie jest tak, że wszystkie papiery są nim powlekane i tu znowu trzeba czytać, co kupujemy. Najlepszą opcją jednak pozostaje pieczenie w szkle, pieczenie w blaszce, która jest tam wyłożona tą mąką na przykład. Dobrze jest wymienić sobie właśnie większość akcesoriów na akcesoria drewniane i szklane. Daj znać, czy Ty używasz papieru do pieczenia, czy może już nie.